Hejka, hej kochani. Czuję się chyba o zdziebełeńko lepiej. Zdziebełeńko. Jeszcze nie wyglądam, ale no, nie dbam o siebie za bardzo ostatnio, dlatego że yy, jeszcze się tak dobrze nie czuję. Yy, po prostu olewam wszystko. Pogoda jest taka, jaka jest. Olewam wszystko, co mogę olać. O, i tyle powiem. Yy, co się wydarzyło? Wydarzyło się to, słuchajcie, że faktycznie tam piszę, żeby nie jeść miodu. Ja tego miodu jednak sobie lubię, a to z tą kurkumą, a to i tam, to i tak dalej. Jednak chyba nie powinnam, słuchajcie, wczoraj mnie złapał taki ból wątroby, że jeszcze takiego bólu wątroby nie miałam. Czyżby ona też mi się tam oczyszczała? To raz. A dwa, słuchajcie, zaczęło się cztery dni temu, bo dzisiaj już jest okej. Cztery dni temu w sumie zaczęłam tak kasłać niesamowicie, ale uwaga, zaczęłam kasłać tylko i wyłącznie wtedy, kiedy przyłożyłam sobie ręce. Tylko. Bez przykładania rąk nie kasłałam. Przykładam ręce momentalnie, <laughs> aż za pierwszym razem, słuchajcie, tego pierwszego dnia to mąż się pytał, co mi jest, tak? Co się dzieje? No, bo słuchajcie, naprawdę było niewesoło, było niefajnie. Także, no tak, ja sama się zaniepokoiłam. Kurde, no coś jest, coś, co się dzieje i to takie, wiecie, było takie odkasływanie, tak jakby tego wszystkiego, takie odkasływanie niesamowite. I wręcz w jednej chwili miałam takie wrażenie, kurde, ja się zaraz uduszę. Normalnie tak. Więc miałam takie kasłanie yy, i to po trzech dniach, słuchajcie, mi przeszło. Dzisiaj już nie. Wczoraj już było delikatnie, yy, dzisiaj już w ogóle. No może tam ze dwa kasłania jakieś mi się przydarzyły i to wszystko. Natomiast wczoraj wieczorem, jak wieczorem w nocy, jak mnie zaczęła boleć wątroba, to się w pale nie mieści. Słuchajcie, tak jakbym nie wiem, co zrobiła. Rozumiecie? Nie wiem, co ja bym zrobiła. I dzisiaj jest tak... Potem mi przeszło. No i normalnie sobie zasnęłam i tak dalej. Natomiast dziwne to było strasznie, bo mnie nigdy wątroba nie boli. Także to było dziwne. Ech, yy, ale z drugiej strony, słuchajcie, z kolei patrząc na, yy, bo oczywiście cały czas mowa jest o B S M-ie, tak? Mam wrażenie, że takie jest to tym wszystkim spowodowane, no bo organizm się oczyszcza. Yy, zawsze tak jest, że przy B S M-ie najpierw organizm się oczyszcza ze wszystkiego chyba i dlatego to samopoczucie jest takie fatalne po prostu, takie, no, takie okropne, fatalne i tak dalej, bo B S M, bo oczyszczanie, wiecie, o to chodzi tutaj. Coś chciałam powiedzieć jeszcze.
Na pewno coś chciałam jeszcze powiedzieć. Ogólnie jest też pozytyw. Przeszłam dzisiaj o wiele więcej. Jest co prawda na bieżni tylko, bo na dwór dzisiaj nie wychodziłam, ale jeszcze wyjdę, bo będę musiała gdzieś jechać. Natomiast yy, przeszłam dzisiaj na bieżni trzy kilometry. Yy, także słuchajcie, niedawno nie byłam w stanie przejść sześciuset. Nie wiem, jakby mi wyszło na dworzu właśnie, bo tego nie wiem. Bo jednak na dworzu to jest trochę co innego niż w domu, wiecie. Natomiast ogólnie przeszłam na bieżni dzisiaj trzy kilometry. Także jest postęp, jest progres, <laughs> tak? No i tyle, no w sumie właściwie tyle Wam chciałam takim czymś się tylko podzielić. Natomiast co jeszcze mogłabym powiedzieć, to to, że słuchajcie, tutaj na przykład w Irlandii, no w sumie ogólnie nic się nie dzieje. Yy, rząd Irlandii stara się pomóc młodym ludziom, dlatego że młodzi ludzie, no głupiutcy, wiecie no o co chodzi. Yy, starają się, młodzi ludzie stąd chcą uciekać, chcą wyjeżdżać, wiecie, gdzieś nie wiadomo, wszędzie jest lepiej, tylko nie tu. No, nie wiedzą jeszcze o tym, że się grubo mylą, no ale rząd Irlandii postanowił, żeby oni tutaj chcieli zostać. I postanowił im pomóc finansowo, żeby oni chcieli tutaj zostać, żeby im po prostu więcej czegoś tam zapłacić, dopłacić, żeby było inaczej, tak? To raz. A dwa, słuchajcie, ja wiem, tak mówiłam jeszcze niedawno, że nie należy bać się żadnych działań tych takich W na W, tak? Tego słowa nie mogę używać. Nie wiem, słuchajcie, no na pewno coś będą, mnie się wydaje, że coś będą musieli zrobić, dlatego że wszyscy ci ważni są strasznie zadłużeni. A jeżeli są zadłużeni, to jakich sposobów zawsze, słuchajcie, kochani, używali do tego, żeby jakoś wyjść z tych długów? No powiedzcie mi. No przecież wszystkie W były właśnie po to, żeby zanihilować swoje długi. Rozumiecie? Żeby po prostu ich nie było. No i o to chodziło też również. I o to, jeżeli w ogóle cokolwiek się będzie działo, jakiekolwiek działania W, yy, słuchajcie, no to właśnie tak. No właśnie doktor Jaśkowski, też dzisiaj go słuchałam nawet i powiedział o tym, że, że bardzo dziwne były te, te dwie, te, wiecie co. Nie wiem, jaka to, nie pamiętam jaka to miejscowość, ale to była imitacja ataku, wiecie jakiego. No bo to była imitacja, no ludzie, no to tak nieudolnie było zrobione, że naprawdę coś strasznego. Nawet doktor Jaśkowski mówił coś takiego, że niby tam coś wybuchło, a dwadzieścia metrów dalej stoi budynek, w którym są okna i szyby. A wie o tym doskonale, że gdyby coś wybuchło, to na pewno te szyby by wyleciały, więc wiecie co, no. Takim ulegamy różnym dziwnym głupotom po prostu i tyle. Natomiast coś moim zdaniem powinno się coś dziać, powinno się coś wydarzyć. Tutaj też, no nie wiem, Irlandia, słuchajcie, też jest zadłużona. No nie jest zadłużona tak jak Polska, ale oni robią wszystko to, żeby potem ci na górze wiedzieli, jak to zrobić i żeby po prostu potem Irlandia nie miała wyjścia.
Bo nie spłacą tego. No chyba że oni tutaj też są nieźli kombinatorzy, dlatego że oni potrafią kombinować, oni takimi pośrednikami często bywają i wiedzą, jak zarobić. A wiedzą też czasami, jak się nie dać zrobić. Ale no dobra, zobaczymy, nie o to chodzi. Nie o tym. Coś będą na pewno musieli zrobić, słuchajcie, bo zawsze robili to takimi sposobami. Zawsze robili to działaniami W, yy, słuchajcie, żeby po prostu zlikwidować swoje długi. No. To o tym mówią już wszyscy, także no, coś będą chcieli zrobić. Co wy, wykombinują? Nie wiem. Jeżeli te działania, które prowadzą na razie im nie wystarczą, będą musieli coś, nie wiem, może w drugiej części świata, może nie, nie wiadomo co zrobią, tak? Nieważne. Dobra, kochani, trzymajcie się na razie, hej papa, siedem minut już prawie za długo. W każdym bądź razie czuję się źle, ale lepiej. Ale chwilami gorzej. Ale wiecie co, to jest takie, nie? Nie wiadomo, nie? Ale w każdym bądź razie mówię, kaszel potworny, płuca mi się chyba całkiem oczyściły, chociaż nie palę już od, no, od dwóch lat. Dlatego tak wygląda mój mąż, zresztą wygląda tak samo też. Mm, yy, ale to nic, to, to da radę. <laughs> Mam nadzieję w końcu kiedyś. No i tyle. Trzymajcie się. Milutkiego. No hej, papa. Będę informować na bieżąco, jak się coś nowego będzie działo. Pewnie, że tak. Oczywiście. No hej, papa. Wczoraj już nie ma, jutro nie ma. Jutro jeszcze nie ma. Jutra jeszcze nie ma. Żyjmy tą chwilą, tym dniem dzisiejszym, słuchajcie, kochani. Wykorzystujmy te dni na całego. Ile wlezie, ile się da. <clears throat> Taka mała dogrywka. Słuchajcie, nie wiem, ile mi ta dogrywka zajmie czasu i nie wiem, czy ja puszczę to jako dogrywkę, czy jako po prostu osobny odcinek. Nie wiem, nie łapię tego. Słuchajcie, usunęli kanał Profesor Prawdy. Bardzo lubiłam ten kanał. Facet tam puszczał w linkach pod swoimi filmami króciutkimi. W linkach puszczał bardzo fajne filmy. Patrzę, że usunęli jego kanał Profesor Prawdy. Szkoda. Miał dwa takie kanały bodajże chyba i obydwa mu usunęli. Co będzie dalej, nie wiem. Widzę, że niektórych kanałów już nie ma, nie istnieją. Paz T V był taki kanał jeszcze taki zdrowotny, dosyć fajny był też. Usunęli. No i tyle, no słuchajcie. Co do tego, puszczę Wam pod spodem film doktora Jaśkowskiego. Możecie, możecie wchodzić, chociaż ja nie przypadam akurat za tym kanałem. <clears throat> Ale dobra, nie będę się wypowiadać nawet na ten temat, ale on ma czasami, właśnie o teraz chociażby ma, słuchajcie, właśnie wywiady z doktorem Jaśkowskim. I u niego na kanale, i on ma takie przekierowania też w swoich, tak, w swoich filmach, też ma przekierowania w linkach na, na C D A chyba, czy na Rumble, no, tak, na Rumble ma przekierowania i tam jest więcej. Także można sobie pooglądać. Puszczę Wam jeden taki film yy, skrótowy, to jest skrótowy doktora Jaśkowskiego, jak dajecie robić się w chuja yy, i tyle. Bo to inaczej tego już nie można, słuchajcie, nazwać. Yy, tak, to powiedziałam, to powiedziałam.
O czym mówi doktor Jaśkowski, sami powinniście wiedzieć. No posłuchajcie, bo to jest naprawdę fajny film, no tak mi się wydaje. Nie wiem, czy puszczę jeden, czy puszczę kilka filmów tam jeszcze pod spodem, nie mam zielonego pojęcia. Wiecie co, co mnie wkurza jeszcze, że wszyscy mówią o y, <clears throat> zmianach na lepszy, na lepsze, o lepszych ludziach mówią, tak. O wszystko, co najlepsze i w ogóle, no po prostu w jakimś lepszym świecie, o jakichś lepszych zasadach, lepszych prawach, lepszych regułach. Tymczasem to jest samo pierdzielenie i wszyscy, tak jak patrzę, jak jeden mąż, patrzą tylko na to, żeby dawać to w górę i żeby oczywiście wpłacać pieniądze. Wszystko w temacie, tu już kurwa nie ma nawet o czym, sorry, że tak klnę, ale normalnie szlak mnie trafia, jak widzę, a jak ktoś mówi takie bzdety, tak, to, to szlak mnie trafia. Ale w ogóle to nie o tym, bo ja robię tą dogrywkę, słuchajcie, po to, żeby wam powiedzieć, jak ja się czuję. Ale to za chwilę, bo jeszcze, bo słuchajcie, napisałam sobie coś. Bo tak, tam sobie napisałam kilka spraw. Muszę to jednak robić te zapiski, bo przestałam robić zapiski i zauważyłam, że czasami mi... Potem sobie przypominam, że o czymś nie powiedziałam. Także będę sobie robiła zapiski. Wczoraj pojechałam, słuchajcie, do takiego warsztatu, żeby tam sprawdzili, czy z kołami wszystko w porządku i tak dalej. No i tak usiadłam sobie w tej poczekalni, słuchajcie, no i wyszła matka z dwójką dzieci. Jedno dziecko to było tam małe, nie wiem, cztery latka, a drugie dziecko, nie wiem, no siedem, osiem może miało? Dziewczynka. I słuchajcie, ja tak siedzę, siedzę, <clears throat> ona tam sobie na drugiej sofie siedzi, czekamy. I w pewnym momencie, no wiecie, zachciało mi się takiego <clears throat> i to nie podwójne, to było takie <clears throat> i to wszystko. Rozumiecie? Jak ta dziewczynka, reakcja jej była natychmiastowa, ta starsza dziewczynka. Od razu. Rozumiecie? Wzrok był taki, jakby mi chciała coś zrobić, że ja coś złego zrobiłam, wiecie, nie? Może ja coś złego zrobiłam, nie wiem, no. Kasznęłam, po prostu, tak? Jej wzrok niesamowity. I słuchajcie, jej reakcja natychmiastowa, minisekundy dosłownie. Zobaczcie, co zrobiono młodym, małym, małym dzieciom. Ta czterolatka może jeszcze nie tak, ale ta wyćwiczona już jest tak na, na baczność nieomalże. No, a to jest tylko jeden z objawów. Ten strach, lęk to tylko jeden, słuchajcie. Tych objawów będzie znacznie więcej, jak będą dzieci jakieś starsze. I ja myślę, że te dzieciaki to najchętniej, słuchajcie, jak one podrastają wszystkie, a są już tak przewrażliwione, przynajmniej tutaj, nie wiem. No na pewno nie wszystkie tak, ale jednak zauważa się. Ja czasami robię specjalnie takie podpuchy i chodzę po sklepie i robię, <clears throat> wiecie, <clears throat> dla zmyły, nie?
I patrzę i obserwuję tak. I patrzę i widzę, co się dzieje z ludźmi. Ale nawet dochodzi do tego, że się odsuwają. <laughs> Jaja. Po prostu jaja, słuchajcie, co zrobiono, co zrobiono ludziom. Więc tak, to ja myślę, że, że te dzieciaki jak podorastają za pięć, dziesięć, piętnaście lat, to on chętnie nas uśpią. Tak mi się wydaje. No ale dobra, to już nieważne. Ech, wiecie co? Powiem tak. Ponieważ pierwsza część filmu, to już pięć minut jest, kurde, szkoda. Pierwsza część filmu, chciałabym, żebyście w ogóle ten film obejrzeli w całości. Pierwsza część filmu jest sprzed kilku dni, po czym teraz Wam chciałam powiedzieć, że po jakimś czasie kaszel mi przeszedł i tam wszystko było niby okej, natomiast dwa dni od tego filmu, jak go nakręciłam, od, tam, od tej pierwszej tutaj części, którą właśnie teraz będę puszczała, a to jest ta druga część tego filmu, widzicie, mam inną bluzkę nawet, nie? Po tych dwóch, może góra trzech dniach, chyba dwóch dniach, ja się zaczęłam tak czuć, że ja, słuchajcie, nawet nie wiedziałam, jak mam sobie to zapisać na kartce, rozumiecie to? Nie wiem. Ja się zaczęłam tak czuć, o, ja napisałam coś takiego. Nawet nie jestem w stanie wam powiedzieć, co mi było, jak się czułam, jakie to było straszne samopoczucie. Ja, słuchajcie, siedziałam w fotelu i tak się zastanawiałam, co mi jest. Ja pierdzielę, no co mi jest? No nie byłam w stanie, słuchajcie, stwierdzić, co mi jest, co mi dolega, dlaczego ja się tak źle czuję, o co chodzi. Po czym wieczorem okazało się, że jest mi zimno. Ale było mi tak zimno. Ja myślałam normalnie, ta chwilami to ja myślałam, że ja zejdę chyba. Słuchajcie, nie, no na serio, coś się ze mną takiego dziwnego działo, że nie wiedziałam, o co chodzi w ogóle. Słuchajcie, weszłam na górę później, żeby się położyć i przykryłam się dwiema kołdrami. Po czym jak śpię na ogół bez, tak y, y, tym razem założyłam piżamę, grube skarpetki, dwie kołdry i to nie za bardzo było w stanie mnie ogrzać. Wiecie? Niespecjalnie. Tu już się jako tako ogrzałam, natomiast stopy, no cóż. Włożyłam je w gorącą wodę, znaczy gorącą, no ja nie mogę takiej gorącej bardzo, ale włożyłam. Niby to pomogło na chwilę, jakiś czas. Ogólnie czułam się strasznie. I stwierdziłam, że następnego dnia jak wstanę, nie robię B S M-u. Nie, po prostu ten B S M, no nie robię tego B S M-u. Muszę przerwać, bo tam przeczytałam, że można sobie zrobić taką dzień czy dwa dni przerwy. I stwierdziłam, nie, no muszę zrobić tą przerwę, bo nie dam rady, bo się wykończę po prostu. I słuchajcie, dzisiaj jest niedziela, jak to nagrywam.
I w tym tygodniu, nie, no ja już dzisiaj rano, bo już dwa dni minęły, odpoczęłam sobie, odżyłam, słuchajcie, czuję się lepiej, rozumiecie to? Bez B S M-u <laughs> czuję się lepiej, lepiej mi się chodzi nawet, to jest dziwne. Yy, tak, czuję się lepiej i powiedziałam sobie, że no muszę zadzwonić do Piotra Lewandowskiego chyba w tym tygodniu, znaczy w przyszłym tygodniu, znaczy od poniedziałku zaczynając, nie wiem jak się będę czuła, bo dzisiaj zaczęłam znowu B S M, wróciłam, nie odpuszczę, bo widzę, że to coś robi. Nie wiem co, na razie robi kupę złego. Nie robi kupę złego, kupę dobrego robi, bo mnie oczyszcza najprawdopodobniej, cały mój organizm pewnie oczyszcza. I nie wiadomo, co tam jeszcze robi, jakieś przeróbki, kurna, i tak dalej. Zrobiłam sobie też dzień głodówki, może nie powinnam, bo jednak tutaj trzeba uzupełniać pewne rzeczy, uzupełniać, uzupełniać, bo jednak organizm, no, chce się odbudowywać. Więc słuchajcie, tak, ale czułam się fatalnie. Ja nie pamiętam, kiedy w życiu, ja nawet jak miałam, słuchajcie, jakąś tam grypę czy cokolwiek innego, to ja się nie czułam tak fatalnie, jak, jak teraz się czułam, rozumiecie? Fatalnie. No i tak, no ale po tych dwóch dniach, słuchajcie, kiedy zrobiłam przerwę od B S M-u, ten jeden dzień następny sobie trochę poleżałam, ale też nie całkiem. No tak sobie odpoczęłam i tak dalej, B S M-u nie robiłam. No, no ale jest lepiej, no dzisiaj się czuję znacznie lepiej. Ale już rano dzisiaj robiłam sobie B S M, znowu zaczynam. Trzy razy dziennie po dwadzieścia minut. Może dzisiaj zrobię dwa razy dziennie, jutro zrobię trzy, ale zaczynam, kochani. Także tak, no to, że z kołdry, tak. Eee, wiecie, co jeszcze zauważyłam? O, mój organizm stał się wybredny. Już nie chcę wszystkiego jeść. Nie. Już nie. Rozumiecie? Na słodyczy? No cóż, no tak jakoś nie za specjalnie chce mi się chyba cukru, słodyczy. Yy, tutaj bolała mnie głowa. O, widzicie, głowa mnie bolała, zapomniałam o tym powiedzieć, co mi się ostatnio właściwie prawie w ogóle nie zdarza. Zaczęła mnie boleć głowa. Jest napisane w tym gdzieś w książce, gdzieś słyszałam, że Piotr Lewandowski też mówił, że jest możliwe, że będzie bolała głowa. Zaczęła boleć mnie głowa. Trochę sobie tam pomagałam tymi przykładaniem rąk i tak dalej, ale no nie zupełnie to pomagało, co zazwyczaj pomaga. No nie, nie zupełnie. Strasznie się zdziwiłam, bo miałam kupę różnych dziwnych objawów. Sama nie wiedziałam, co to takiego, bo nie zdało się tego poskładać do kupy wszystkiego tak na dobrą sprawę. Ale co do wybredności mojego organizmu, nie chcę wszystkiego jeść. I ja wtedy na ból głowy mówiłam, kurde, no może przegięłam z tą dietą, może coś, może jakoś, może, może wezmę sobie jednego słodycza. Wzięłam sobie taką małe, małą kulkę, tam gdzieś syn mój miał jakieś Raffaello, czy tam coś innego, żeby słodkie, tak? Nie, to nie było Raffaello, to było coś lepszego, to było coś fajnego. Tutaj są takie fajne kulki, one są pyszne. Wzięłam sobie taką jedną kulkę. Zazwyczaj to pomaga jedna kulka i koniec. No nie, nie pomogło, rozumiecie? I wprost przeciwnie, ja potem czułam takie obrzydzenie, że ja w ogóle to zjadłam.
Co u mnie jest dziwne. Wiecie, w każdym bądź razie tak, to to yy, nie chcę wszystkiego jeść już mój organizm, nie. Te płatki owsiane też na razie nie, ale tak to takie przeplatane jest. Trochę mleka na wieczór, owszem, to nawet samo mi się chce. I to nawet w tej książce jest napisane, Piotr Lewandowski to napisał, słuchajcie, że mleko ciepłe na wieczór, żeby sobie wypić. Ja, ja słuchajcie, nie, no mówię, mleko ciepłe na wieczór, no nie, no gdzie tam, no ale pff, słuchajcie, stoi. <laughs> Stoi i ja, słuchajcie, popijam to mleko, naprawdę. Także coś się dzieje, no. Eee, to tak. No to tak. No to, że potwornie zimno, to już powiedziałam. Takie wszystko naraz, tak owszem. No i tyle. Nie odpuszczam, kochani. Nie odpuszczam. Już nie odpuszczę teraz tej metody B S M-u. Nie odpuszczę. Będę dzwoniła do Piotra Lewandowskiego. Nie wiem, co on mi tam powie. Może mi powie, może mi nic nie powie. E, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ale tak, będę dzwoniła do niego. Jakby w razie gdyby coś. Jeszcze gdybym się tak strasznie poczuła, jak się teraz poczuła, to zadzwonię. Ale słuchajcie, ta metoda coś robi. Mnie się dzisiaj lepiej chodzi, wstałam bez ćwiczeń. Rozumiecie? Coś jest na rzeczy. Yy, no tylko nie wiadomo jeszcze co. Także tak, kochani, dziękuję, że jesteście, oglądacie mnie. Nawet ktoś tutaj mi napisał, że pora na następny odcinek. No dzięki. <laughs> Jestem dzisiaj w znacznie lepszej formie, w znacznie lepszym humorze przede wszystkim, bo ostatnio byłam w tragicznym humorze i w tragicznej formie. Trochę wracam, ale no mówię, dzisiaj zaczęłam znowu B S M, boję się, że znowu mi wróci takie hmm, no ale trudno, przejdę to jakoś. Nie odpuszczę. Choćby skały srały, kurna mać, nie odpuszczę i koniec. No hej, na razie, papa.